Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy mierzymy z born to be kropka p l. Wiem, że czekaliście na to, pisaliście w komentarzach, kiedy pojawi się to mierzymy, kiedy będzie już kolekcja jesienna. No i jest, kochani, dzisiaj. Dzisiaj jest ten film, gdzie będziemy mierzyć, dzisiaj jest ten film, gdzie będziemy mierzyć jesienne trendy, buty, bardziej w klimacie właśnie jesiennym, botki, sneakersy, troszkę już kozaki, e, ubrania trochę cieplejsze, odpowiednie na ten sezon przejściowy, także mam nadzieję, że znajdziecie mnóstwo inspiracji. Jak lubicie mierzymy, zostawcie mi koniecznie kciuki do góry, zostawcie mi serduszko w komentarzu, napiszcie, co Wam się najbardziej podobało, co Wam się nie podobało, komentujcie. No i oczywiście subskrybujcie ten kanał, bo większość osób, która ogląda kanał, nie subskrybuje go, więc przypominam Wam serdecznie o subskrypcji. Bardzo proszę, subskryb-, subskrybujcie, żeby być na bieżąco ze mną i z moimi filmami. Zmierzymy, bo wiem, że to jest ulubiony rodzaj filmów na tym kanale. Od born to be kropka p l mam dla Was kod zniżkowy na hasło stylizacji dwadzieścia pięć jest dwadzieścia pięć procent zniżki na nowości na stronie, a jest ich naprawdę dużo, dużo inspiracji, oraz na zakładkę sale, także jeszcze dodatkowa zniżka. Korzystajcie z tego. No i co, zaczynamy mierzyć. Ja już mam na sobie sukienkę, w ogóle mam makijaż, zobaczcie, taki bardziej jesienny dzisiaj zrobiłam. Mam na sobie pierwszą sukienkę, sukienkę jest w rozmiarze L, taką właśnie w jesiennych klimatach, trochę wygląda jak takie jesienne liście. Ma takie granatowe wstawki i do tego wybrałam takie sneakersy, bo będę Wam tutaj y, zestawy mierzyć. W ogóle mam nadzieję, że spodoba Wam się tło, bo tło mamy bardziej już takie właśnie jesienno-zimowe. Tamto tło niebieskie jest takie bardziej wakacyjne. No i mamy pierwszy zestaw z tymi butami. Tutaj mam jeszcze nerkę do tego. To jest taki mój zestaw, wiecie, do latania na co dzień. Typowo, czyli sukienka, buty sportowe, bo ja najbardziej właśnie lubię but sportowy do sukienek. Najczęściej tak chodzę, tak jest mi najwygodniej. I takie, wiecie, w neutralnym kolorze one będą pasowały zarówno do tych letnich ciuchów, jak i już do jesiennych. Lubię ten, te odcienie nude, bo one są takie naturalne i też bardzo ładnie wydłużają optycznie nogi. Ale pokażę Wam zaraz jeszcze tą sukienkę w innym kolorze, z innymi butami, żeby trochę Wam pokazać inny charakter tej stylizacji. Ta sukienka jest tutaj bardzo luźna w pasie. Pamiętajcie o tym też, żeby czytać tabelę rozmiarów, bo na born to be kropka p l jest tak, że trochę się niektóre te rozmiary różnią. Musicie patrzeć na długość wkładki, żeby buty były dla Was idealne, żebyście później po prostu nie mieli problemów z odsyłaniem, zwracaniem i tak dalej. Nie tracić na to czasu. Zobaczcie sobie, zmierzcie sobie swoją stopę na płasko i zobaczcie, czy dane buty pasują. Ok, będę mierzyć teraz granatowo. I w drugiej stylizacji zmierzę tą samą sukienkę, tylko w innym odcieniu. Zobaczcie, też taki jesienny, fajny. I ulubione moje buty do tego z zeszłego, z zeszłego roku. Mam je w kilku kolorach, w mojej szafie są najwygodniejsze. Ja to nazywam botki skarpetkowe, bo tutaj nie macie żadnych szwów. To będą, to są fantastyczne buty, bardzo wygodne. I też bardzo dużo w nich śmigałam właśnie do sukienek. Musicie sobie kupić takie buty, jeżeli lubicie buty wygodne. Także zakładam ten zestaw i zobaczymy, który fajniejszy, czy ten, który mam na sobie, czy ten. I mam tą stylizację z butami jasnymi. Jestem ciekawa, jak Wam się podoba. Zaraz przymierzę sobie też buty czarne, bo pomyślałam, że fajnie będzie sobie porównać czarne właśnie i beżowe. Fajne jest to, że mogę sobie tutaj zmieniać, wiecie, że mam taki tu wybór i ubrań, i butów, gdzie mogę Wam pobawić się stylizacjami. Nie wiem, czy ta ciemna mi się bardziej nie podoba, taka jakaś ma więcej charakteru, jeżeli chodzi o mnie, wiecie, i te włosy blond są podkreślone, nie wiem, co sądzicie, ale bardzo fajna sukienka. Ona ma tutaj pod spodem podszewkę, jest wygodna, taka na co dzień do latania. Wybieram drugie buty i założymy coś eleganckiego. Pomyślałam, że założymy kozaki na obcasie. Taki um, ze sztucznego zamszu, to jest też rozmiar czterdzieści jeden, takie krótsze. Zobaczę, jak będą wyglądały właśnie do, do tej sukienki, bo myślę, że będą mi tak idealnie pasowały do długości tej e, sukienki. Także zobaczmy, jak, w których butach lepiej. Dobra, kochani, wiem, że jeszcze kozaków nie chcecie. Wiem, że jeszcze chwila, że jeszcze nie jest tak zimno, ale to jest kwestia czasu. To już jest kwestia czasu. Czas powoli wymieniać swoją garderobę. Także tak się prezentuje sukienka z tymi butami. Myślę, że bardzo ciekawie. I podoba mi się ten look, że właśnie mamy kozaki do e, takich dłuższych sukienek. To teraz jest bardzo na czasie od kilku sezonów. Mega mi się to podoba, także dajcie znać, w których butach lepiej. Teraz mała czarna, ale w jesiennym wydaniu, w takim wydaniu koszulowym. E, sukienka, do której będziemy stylizować właśnie różne buty. I mam jeszcze bardzo, bardzo fajny bezrękawnik, więc teraz ta sukienka, to jest rozmiar X L. No i zobaczmy, jak to będzie się prezentować. Ok, kochani, mamy tą sukienkę i nie krzyczcie na mnie, że mam rajstopy. Tak, mam już rajstopy cieniutkie. Widziałam już na mieście kilka osób w rajstopach, to jest kwestia <laughs> czasu również. I pierwsza stylizacja będzie z tymi wielkimi buciorami, które wydają się bardzo masywne, ale są leciutkie. Uwierzcie, że są naprawdę leciutkie. I zaraz sobie do tego coś dobiorę. I do tego, słuchajcie, mam taki bezrękawnik. Teraz te bezrękawniki są modne, właśnie te długie. Pojawiło się sporo długich, sporo krótkich. I ten ma przepiękny kolor, taki zielony. Piękny, taki szmaragdowy wręcz. Luźny bezrękawnik. Więc wiecie, zaczynamy ubierać się warstwowo. I proszę bardzo, pierwsza stylówka, jak Wam się podoba. Uważam, że sukienka jest świetna, fajna baza do innych, um, do kombinowania przede wszystkim. No i buty wyglądają wow. Buty z tą podeszwą są świetne. Do tego ten bezrękawnik. Tutaj jest kaptur, także możecie kombinować. Teraz co bym założyła, żeby było bardziej elegancko? Założę sobie, słuchajcie, buty na obcasie. Okej, kolejna stylizacja jest z butami na obcasie. Buty są prążkowane i do tego mam torebkę, którą zapewne pamiętacie z poprzednich mierzymy wakacyjnych, była w innym princie, teraz z takimi liśćmi. Torebka mi się świetnie sprawdziła. Zobaczcie, w wakacje była taka z palmami, popularna, też kupowaliście. My z Magdą obie w niej jeszcze chodzimy. I teraz właśnie na jesień pojawiły się takie w liście. Jest tu ze mną jeszcze Madzia, więc Madzia Wam zaraz też parę rzeczy przymierzy. Także taka stylizacja, która Wam się bardziej podoba, na sportowo czy na elegancko. I pokażę Wam jeszcze buty. Buty wyglądają tak. Obcas, delikatny czubek i prążek. I przez to, że są właśnie w ten prążek, takie też ala skarpetka, Bardzo, bardzo wygodne buty. Łatwo się je zakłada i nie obciskają, także fajne. A teraz pokażemy Wam z Madzią coś ciekawego. Bardzo modne są nadal satynowe sukienki. Wiecie, że przez wakacje królowały. I teraz w wersji właśnie na sezon jesienno-zimowy weszły w takim kimonowym kroju te sukieneczki. To jest też bardzo modny kolor, ten bubblegum pink. Teraz kawa z mlekiem, fiolety królują, właśnie czernie. Tak jak mówiłam, satyna, więc te dwie sukieneczki Wam Madzia zmierzy. To jest akurat rozmiar L i one są w różnych kolorach na stronie, bo jak wiecie, w, na born to be kropka p l jak Wam coś pokazuję, to prawdopodobnie ta rzecz jest w, też w innym kolorze dostępna. Z taką szarfą, no i pokażemy Wam w kilku stylizacjach. Madzia się już przebiera, do tego będą takie buty, zamówiłam jej, także niespodzianka dla Ciebie ta stylizacja. O takie. To jest klasyk totalny, co roku się takie buty pojawiają na takich e, mocniejszych obcasach, dla mnie to jest mega wygodne. No i wiecie, i tutaj jest cieniutko, więc one też są idealne na okres przejściowy, nie są ocieplane. Jest Madzia, proszę bardzo.
Hej, hej.
My lubimy razem mierzyć. <laughs> Także satynowa sukienka super wygląda. No i do tego właśnie te ciężkie buty. Fajnie to wygląda, tak rockowo.
Od razu pokazuję, że rękawy są takie y, w stylu nietoperza, tak?
Tak.
Tak to się nazywa?
Tak, takie kimonowate, no.
A ja ich trochę sobie tak jakby na trzy czwarte. Myślę, że jest fajnie, że fajnie wyglądają.
Fajnie, na imprezkę, nie? Super wygląda ta sukienka.
No, super.
Teraz zobaczymy tą różową, bo myślę, że w tej fuksji też ci będzie dobrze. No powiem wam, że rewelacja. Jak Madzia założyła tą fuksję, ja mówię, wow, to jest twój kolor.
No, ja jestem... Tak, jesteśmy po prostu miło zaskoczone, tak, bardzo.
Zaskoczone, nie? Myślałam, że czarny będzie jednak, a tutaj, a tutaj, a tutaj ten.
Tak, tak, prawda?
Załóż sobie, jeszcze mamy taką skórę do tego. Także myślę, że to będzie fajnie motocyklowy taki styl. No super jest ta fuksja. Ja jestem w szoku i ta satyna, satyna fajnie wygląda ze skórą.
Ja jestem też w szoku, powiem Ci, że bardzo fajna stylówka na jesień, świetnie.
No, ekstra stylówka. Super. I na imprezę.
I rewelacyjnie się czuję, no, na imprezę, do teatru, na jakieś wyjście, tak.
Jak na imprezę. Tak jak wczoraj byłyśmy w teatrze. Super.
Na jakieś wyjście, słuchajcie, nie no, rewelacja, naprawdę.
Rewela. To jest twój zestaw dzisiejszy.
I buty, powiem Ci, że bardzo wygodne, tak jak mówiłaś, bardzo, bardzo.
No bo to jest słupek, bo to jest słupek. Rewela. Bardzo mi się podoba. Jestem pod wrażeniem. Ekstra!
Także w miasto.
Brawo! Jest.
<laughs>
Okej, słuchajcie, to teraz obie się przebierzemy. Ja założę tą sukienkę w... Ona jest z paskiem, w takie drobne kwiateczki. Widzicie? A Madzia założy w takie większe kwiaty, też satynową. Myślę, że będzie jej pięknie w tych, nie wiem, czy to jakieś magnolie, co to za kwiat, ja się na kwiatach nie znam. I obie założymy kozaki, tylko założymy kozaki w innym stylu. I teraz tak, dla Madzi wybrałam te kowbojskie, takie wiesz, wiecie, w kowbojskim stylu, lekko ściętym tyłem, a dla siebie te, które widzieliście wcześniej, czarne, o takie klasyczne. I myślę, że będą fajnie wyglądały w stylizacji z jasnymi sukienkami. Zamieniłyśmy się stylówkami, zamieniłyśmy się sukienkami, bo, bo Madzia wyglądała w tej blado, a ja w tamtej stylówce wyglądałam blado, po prostu nie te odcienie. I zobaczcie, jak fajnie wygląda na mnie ten róż do tych kozaków. Madzia, chodź. A Madzia założyła tą sukienkę i te kozaki, i te kowbojskie i wygląda super.
Jestem zachwycona, powiem Wam szczerze, naprawdę. I po prostu hit. Pierwszy raz coś takiego zrobiliśmy. Karolina mówi, zamieniamy się, okej.
No i super, no i zobacz.
Super, naprawdę.
Zamieniłyśmy się stylówkami.
Ekstra.
Dopasowałyśmy sobie do, do naszych tych super wygląda. Ja bardziej właśnie wolę takie dekolty E, takie zakładane. E, Madzia woli ten odcień beżu, także tak, taka koszulowa sukienka.
Tak, to jest taka bardziej koszula, nie? Mhm.
No i jasne kozaki do tego.
A i oczywiście, i oczywiście długi rękaw. A ja standardowo sobie podwijam sobie, tak, tak.
Długi rękaw. A ja mam... Podwijasz sobie. Super, nie? I te kozaki jedne i drugie też fajne.
I pasek też fajnie, myślę, wygląda. Ten pleciony super.
Tak, taki słomkowy jeszcze trochę, on trochę wygląda jak taki właśnie z lata, nie?
Mhm. Tak.
Super, bardzo fajnie. Także podobają nam się obie stylówki. Super to nam wyszło. Teraz pokażę wam jeszcze jeansówkę, kurteczkę. Te kurteczki też się pojawiły, wiecie, że ja kocham jeans. Uważam, że takie oversize są świetne właśnie teraz na przejściowy okres. Na sukienki. Widziałam, że dziewczyny chodzą właśnie w jeansówkach. To jest taka kurtka na teraz, po prostu żeby narzucić sobie na jakąkolwiek waszą stylówkę, czy do, czy do szkoły, czy do pracy. Super. Bardzo fajna kurtka. Myślę, że bardzo fajna kurtka, ładny kolor jeansu. Kolejny zestaw, jaki mam, to taka e, sukienka w panterę. E, pantera teraz znowu wraca do łask, jak widziałam w trendach, i ciężkie buty. Takie ciężkie z podeszwą, więc zakładam i zobaczymy, jak wyglądają. I tak wygląda ten zestaw z ciężkimi butami. Bardzo mi się podoba i w ogóle podoba mi się ta pantera, bo jest taka ciekawa z tym różem. Pantera może być bardzo tandetna, a może być bardziej właśnie w stylu rockowym. I tutaj mi się podoba, tutaj wygląda fajnie, z torebką, z ciężkimi butami, super zestaw. I do tego, wiecie, właśnie narzucić kurteczkę, później już jakąś, jakiś płaszczyk. Wygląda to naprawdę fajnie. Także taki już bardzo jesienny zestaw, podoba mi się. Mamy jeszcze z Madzią tutaj kilka kreacji. Madzia przymierzy beżową, taką jak ja mierzyłam wcześniej czarną. Ja przymierzę taką, kiedyś podobną miałam zieloną, w taki wzór ciekawy, taki ala łańcuch. Fajny, śliski materiał. I do tego myślę, jakie buty. I do mojej e, sukienki będą takie ciężkie buty z łańcuchami, oliwkowe. Oliwka jest teraz też bardzo na czasie. A Madzi zrobimy wersję sportową z białymi takimi sneakersami. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać do tej beżowej sukienki, tak wiecie, do latania. No i zobaczmy, jak będą wyglądały nasze stylizacje. Okej, i mamy te dwie stylówki. Tutaj u Madzi akurat zostawiłyśmy ciemne rajstopy, bo niektórzy tak chodzą, niektórzy noszą właśnie ciemniejsze rajstopy do białych butów, ale to zależy, jak wam się podoba, nie musicie.
Tak, można sobie założyć listę jak komuś tam, no.
Jakie tam chcecie. U Madzi beżowa sukienka, którą można fajnie ubrać różnymi dodatkami. U mnie ta bardzo krótka, czerwona, także zależy właśnie, czy lubicie miniówki. Ja założyłam już właśnie do ciemniejszych rajstop, do torebki, no i te zielone buty wojskowe, bardzo fajne, podobają mi się i są naprawdę wygodne. Także podobają mi się te stylówki znowu. Fajnie wypadły. Jeszcze pokażę wam z bliska dekolt. Tak wygląda. Fajny ten wzór, podoba mi się, taki jesienny. A u Madzi widzicie koszulowy.
I wcześniej pokazałyśmy taką czarną.
Koszulowy bocik. No i mam ostatnią stylizację niestety. I ostatnia stylizacja będzie taką jeszcze zieloną, jeszcze niby <laughs> letnią sukienką, ale jest długa, więc będzie, będę ją fajnie stylizować z Dwoma rodzajami butów, z trampkami i z butami ciężkimi. Ciężkie, czyli takie, beżowe, tak jak wcześniej widzieliście, czarne, lub zwykłe trampeczki, takie do śmigania, takie powiedzmy szkolne. I zobaczymy, które będą fajniejsze do tej sukienki. Myślę, że takie, takie sukienki można nosić na wiele sposobów. Fajnie, że minęły te czasy, gdzie nie trzeba już nosić koniecznie szpilek do sukienek. Pamiętam, jak zaczynałam właśnie na YouTubie, to zawsze dziewczyny na mnie krzyczały, że noszę buty sportowe do sukienek, a ja zawsze tak lubiłam. Także mierzę i porównamy sobie. Dobra, i kochani, jesteśmy jeszcze raz. E, powiedziałam Madzie, żeby założyła tą sukienkę. A jaka jesteś wysoka w tych butach! A, wyższa ode mnie. Madzia założyła tą panterkę, żeby wam pokazać, jak wygląda do ciemnych włosów. Wygląda bardzo fajnie. Myślę, że na Madzi jeszcze lepiej wygląda, jest wyraźniejsza. Z kolei ja się dobrze czuję w zieleni.
Dziękuję bardzo.
Wydaje mi się, że ja jako blondynka dobrze wyglądam w zielonym. Mam tutaj szare dodatki, mam tutaj mm, trampki, takie zwykłe trampki do tego i właśnie szarą nerkę do tego dobrałam i super to wygląda taka stylizacja do latania. Zresztą obie są takie bardzo codzienne. Jeszcze wam zmienię buty i pokażę. I ta sama stylizacja, ale z butami tymi botkami. Myślę, że też ciekawie wygląda. Ja te sukienki w ogóle lubię sobie jeszcze tutaj yy, troszeczkę rozpiąć, żeby zrobić tutaj taki rozporek. W ten sposób. Bardzo lubię te sukienki tak nosić, wiecie, bardzo fajnie to wygląda. Także nie wiem, czy mi się ta stylizacja bardziej nie podoba z tymi butami. Kochani, to już tyle. Mam nadzieję, że dzisiejsze mierzymy z born to be kropka p l Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie mi kciuki do góry. Pamiętajcie o tym, że na hasło stylizacje dwadzieścia pięć macie dwadzieścia pięć procent zniżki na nowości i jeszcze dodatkowo na zakładkę sale, więc macie jeszcze taniej, jeżeli macie ochotę kupić coś jeszcze z lata. Ja zamówiłam sobie ostatnio pięć sukienek na born to be kropka p l. Wyszły mi po czterdzieści złotych, więc jestem zachwycona. I sandałki sobie jeszcze domawiałam, także koniecznie zaglądajcie na stronę, tam się często pojawiają nowości. O, właśnie odkryłam, że są tu kieszenie w tej sukience. Ale super. Dzięki za dzisiejszy film, bardzo fajnie nam się mierzyło. Jak zawsze z Madzią, lubimy razem te filmy nagrywać, bo jak coś mi nie pasuje, to Madzia sobie zakłada, dla niej coś dobiorę, dla siebie coś dobiorę i obie możemy przejrzeć aktualne trendy. Także kciuki do góry, jeżeli lubicie takie filmy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!